W 992 roku umiera Mieszko I, 992. Umiera Mieszko I, a władzę po nim przejmuje tutaj widoczny na szkicu Matejki Bolesław Chrobry. Wykorzystuje on trochę zamieszanie w kraju, podporządkowuje go sobie, a także wykorzystuje do tego niechęć cesarza do krewnych jego ze strony Ody. Bolesław Chrobry postanawia także rozszerzyć wpływy państwa na północ, na plemiona Prusów, którzy byli jednym z plemion Bałtów. No i w tym celu angażuje do tego świętego Wojciecha. Tutaj mamy jego obraz, święty Wojciech, który stanie się później także jednym z patronów Polski. I wyprawa świętego Wojciecha ma miejsce w 997 roku. Święty Wojciech dość postać taka pechowa, nie chcieli go w Czechach, no i właśnie postanowił go wykorzystać do tego Bolesław Chrobry. No i w trakcie tej misji wchodzi do świętego Gaju Prusów, za co oni postanawiają go po prostu zabić, ale Bolesław Chrobry wykupuje jego zwłoki i wykorzystuje, można powiedzieć, chcąc szybkiej kanonizacji Wojciecha. No i zgadza się na nią papież Sylwester II i cesarz Otton III. No i kanonizacja następuje w 999 roku. No, zapiszemy kanonizacja. Kanonizacja uprawnia Polaków do założenia arcybiskupstwa, co znacząco uniezależnia Kościół, a także polski Kościół oczywiście, od biskupów niemieckich i także powstają biskupstwa w Krakowie, Wrocławie i Kołobrzegu, a arcybiskupstwo w Gnieźnie, tam są właśnie zwłoki świętego Wojciecha, a także jego historię można zobaczyć, historię jego życia na tak zwanych drzwiach gnieźnieńskich, które można oglądać po dzisiejszy dzień. No i w 1000 roku właśnie nawiedza ten grób cesarz. 1000 rok, mamy tak zwany zjazd gnieźnieński. Zjazd gnieźnieński. Dość bardzo ważny w sumie dla Polski. Przyjeżdża wtedy sam cesarz Otton III. Otton III mianuje, znaczy daje Bolesławowi Chrobremu, nakłada diadem na głowę, co jako tako ma symbolizować jego zgodę może na nadanie mu władzy królewskiej, ale także tutaj warto się skupić na koncepcji Ottona III do państwa uniwersalistycznego.
Otton III wierzył w utworzenie wielkiego, silnego państwa chrześcijańskiego, składającego się z takich czterech odłamów. Była to Słowiańszczyzna, Germania, Galia, czyli takie tereny dzisiejszej Francji, i Roma, czyli Italia. I na jej czele stałby oczywiście tutaj widoczny Otton III z insygniami władzy królewskiej, z koroną, tutaj jabłkiem symbolizującym władzę nad chrześcijańskim światem, a takie insygnia mogli nosić tylko cesarze i z berłem, które wywodziło się trochę od laski biskupiej i symbolizowało jakby taki symbol do obrony poddanych. I jego koncepcja miała po prostu tworzyć takie wielkie państwo i na czele każdej, można powiedzieć, z odłamów stałby jeden jakiś władca i Bolesław Chrobry miał stać na czele Słowiańszczyzny. No niestety, ale Otton III umiera i władzę przejmuje tutaj widoczny Henryk II, który ma raczej inkorporacyjne tendencje względem Polski. No i zaczynają się wojny z Niemcami, które na szczęście Bolesław Chrobry w dużej mierze wygrywa. Wykorzystuje on po prostu kłótnie panów w Niemczech właśnie po zmianie cesarza i zajmuje Łużyce i Milsko, gdzie później każe wbić pale graniczne pokazujące, że tu właśnie dotąd sięga jego państwo, a także wykorzystuje tutaj zamieszanie w Czechach i także następuje dość duże powiększenie granic Polski. Niestety już w 1005 roku są bunty w Czechach i rozpoczyna się z nimi wojna. Niemcy też nas atakują. Tutaj jednym z takich ważniejszych bitew była obrona Niemczy w 1017 roku i ostatecznie Polacy jednak wygrywają, gdyż nigdy Niemcy nie przeszli dalej niż za Odrę. Zawsze dochodzili, wracali z wielkimi stratami. Polacy wygrywają i kończy się to w 1018 roku. Mamy pokój w Budziszynie. Pokój w Budziszynie, który zagwarantował Polsce uzyskane granice. W ramach także tych buntów niemieckich w 1007 roku odłącza się od Polski także Pomorze Zachodnie, no i wraca dopiero bardzo po długim czasie. A jeszcze w 1018 roku, właśnie po pokoju w Budziszynie, Bolesław Chrobry jakby nie zwleka i wyrusza na wyprawę kijowską, bo planuje osadzić na tronie kijowskim swojego zięcia Świętopełka. No i wyprawa się udaje, odbija się szerokim echem w Europie, gdyż Kijów uważany wtedy był za jedno z najważniejszych miast. Tak może sobie zapiszemy, że to była jeszcze wyprawa kijowska. Wyprawa kijowska.
Odbija się ona właśnie szerokim echem, pokazuje cały splendor Bolesława Chrobrego, ale no, jego zięć okazuje się dość nieudolny, bo dwa razy zostaje tam zrzucony z tronu. Władzę przejmuje Jarosław Mądry, którego ostatecznie Bolesław Chrobry uznaje, gdyż stwierdza, że skoro jego zięć był tak nieudolny i po prostu był dwa razy zrzucony, to po prostu się do tej władzy tam nie nadaje. Ale także wyprawa kijowska, oprócz wielkich łupów i rekompensaty jakby za te wojny, sobie Bolesław Chrobry odbił za wojny z Niemcami, uzyskuje, także przyłącza z powrotem do Polski utracone w 981 roku Grody Czerwieńskie. No i w 1025 roku mamy jakby zwieńczenie całego wysiłku Bolesława Chrobrego, mamy koronację na króla Polski. Koronacja, możemy BC sobie zapisać tak po amerykańsku, Bolesława Chrobrego. Jest to jakby takie zwieńczenie całego jego dzieła i można powiedzieć ostateczny taki mocny akcent na zakończenie formowania się młodego jeszcze wtedy państwa polskiego. Dziękuję za uwagę.